Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Agroblogu. Nadeszły nareszcie troszeczkę cieplejsze dni. W prognozie nie widać już tak dużych przymrozków. I teraz najbardziej istotną rzeczą dla Was jest dostarczenie drugiej dawki boru w rzepaku, ponieważ tak naprawdę nie było wcześniej możliwości wjechania razem z nim. A rzecz bardzo ważna, rzepak można maksymalnie pryskać mikroelementami i odżywkami do momentu około 14% kwitnienia pola. Jeżeli jest więcej niż 14% kwitnienia pola rzepaku, zakazane są wszelkie zabiegi dolistne w tej uprawie. I teraz tak, z całą odpowiedzialnością polecam tutaj firmę dr-green. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze w jednym kilogramie macie 100 gram boru, czyli podając dawkę 2 kg, oprócz 200 gram boru wprowadzacie pozostałe mikroelementy zgodnie z zasadą Liebiga. Po drugie, w produkcie tym jest również stabilizator pH. To jest dosyć istotne, ponieważ bardzo często łączycie te zabiegi z fungicydem, z insektycydem i pH, które ustabilizuje ten produkt, staje się o wiele bardziej przyjazne do wykonywania tego typu zabiegów. 3. Jest to forma aminokwasów, czyli bardzo szybko działa. Ten rzepak zdąży jeszcze wszystkie mikroelementy pobrać, zanim wejdzie w etap tego pełnego kwitnienia. To chyba tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i życzę powodzenia z zabiegami.